Dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Tomasz Dziełowy i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Full Focus. Bardzo przepraszam za mój kadr, bo jestem w środku przeprowadzki i nie mam jeszcze swojego green screena i wstęp jest przeze mnie dogrywany troszeczkę później, ale nie jest to istotne. Istotne jest to, że w grze pozostało sześciu zawodników, a my podzielimy ich dzisiaj w losowy sposób na dwie trzyosobowe drużyny. Zadaniem każdej osoby będzie zdobycie jak największej ilości last hitów. Co cztery minuty osoba z najmniejszą ilością zabitych creepów na swoim koncie będzie eliminowana z rozgrywki. Nie jesteśmy tak brutalni jak w Squid Game'ie, po prostu zawodnicy będą się recallować do bazy. Zawodnik, który jako ostatni pozostanie na mapie, zostanie okrzyknięty królem last hitów i wyląduje w bezpiecznej strefie, co oznacza, że w tym odcinku na pewno nie wyleci. Ale oprócz tego, że zawodnicy zbierają creepy na swój rachunek, to każdy zabity przez nich stwór dolicza się także do wspólnej puli drużynowej. Drużyna, która we wspólnej puli będzie miała na koniec gry więcej last hitów, otrzyma dodatkowy głos. Jeden wspólny dodatkowy głos, którego będą mogli użyć podczas fazy eliminacji zawodników, czyli tak zwanej odpadanki. Kto okaże się najlepszy, a kogo dzisiaj pożegnamy? Oglądajcie Igrzyska Śmierci Full Focus. No i moi drodzy, pozostała ich już tylko szóstka. Eee, co to dzisiaj będzie? Dzisiaj będzie pojedynek last hitów. Zanim to się jednak wydarzy, musimy podzielić się na dwie drużyny, ale w ostatnim odcinku trochę ludzi podzieliła decyzja, e, no tutaj pana Nexe. Eee, co, co ty, Nexe, słuchaj, narobiłeś?
Zostaw mnie.
Woolite'a tak bezceremonialnie, bez dogrywki.
Nie no, jakby, no ja powiem szczerze, ja mam prosty gameplan od początku tutaj pierwszego odcinka, y, dlatego też, y, nie wiem, czy ktoś zwrócił uwagę, byłem y, s- troszeczkę zszokowany i zniesmaczony wywaleniem dwóch najsłabszych ogniw na początku, y, bo moim zdaniem powinniśmy wywalać tych najlepszych, no i tak się akurat napatoczyło, że niestety nie udało, nie no, jaki szowinista, co ty mówisz w tym momencie?
Poddymił. Niezły szowinista.
No i tak się jakoś wydarzyło, że co, że Ulat miał trzy głosy.
Nie, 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 to nie było do ciebie, to nie było do ciebie.
A, no, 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 no kota pewnie, rozumiem. Nie, no ale wiesz co chodzi. No Ulat miał trzy głosy, no to logiczne m, chyba jest to, że go po prostu wydupić, nie? No bo jest najlepszy z Miwakiem, więc y, no Miwak jesteś następny. Ty.
Dobra.
No dobra, Miwak, słuchaj, to takie mocne deklaracje, no Nexe ewidentnie chce ci wykluczyć.
O.
Co ty sobie o tym myślisz?
No co, no ja się czuję trochę zagrożony, nie będę ukrywał. Myślę, że u panów junglerów też nie będę miał najłatwiej teraz, ale no może jakiś immunitet się trafi albo coś. <laughs> Może jakoś na farcie się uda przejść, ale będzie ciężko.
O kurde.
No dobra, zobaczymy. Słuchajcie, panowie, przed wami pojedynek last hitów, zanim to jednak się wydarzy i zobaczymy, kto z was tutaj najlepiej radzi sobie z biciem creepów, to musimy wylosować drużyny. Także uwaga, bo strona jest już w gotowości, możecie sobie zobaczyć. Eee, wszyscy tutaj jesteście wprowadzeni do systemu i uwaga, w momencie jak nacisnę żółty guzik, dowiemy się, kto wyląduje z kim w drużynie.
No i oto są. E, takie dosyć ciekawe w sumie. Nervarien, Spartiatix, Sinmivak, drużyna pierwsza, doktor Hodo, Rybson oraz Nexe, drużyna druga. Pamiętajcie, że gracie nie tylko o swoje personalne last hity, one są oczywiście bardzo istotne, bo co cztery minuty będziemy żegnać jedną osobę e, z tej konkurencji, ale walczycie też o last hity drużynowo, to znaczy drużyna, która łącznie będzie miała więcej zabitych creepów, dostaje jeden dodatkowy głos. Możecie się we trójkę naradzić i oddać jeden dodatkowy, także to może być cenna przewaga, żeby wyeliminować kogoś z przeciwników. Mm, słuchajcie, macie teraz minutę, żeby zastanowić się, kim chcecie grać, na jakie lane'y chcielibyście pójść. E, także możecie się udać na czaty drużynowe.
Panowie, ja mam taktykę, ja mam taktykę. Słuchajcie, bo to gramy tak, że cały team musi mieć więcej last hitów niż przeciwny, czyli ja planuję tak. Nie musimy aż tak fokusować się na last hitach, ale wydupimy jedną osobę, żeby go zniszczyć, on będzie miał najmniej i odpadnie. Już jest dwóch w teamie i we trójkę łatwiej przegonić dwójkę, tak? Prosta w dupę taktyka.
Kocham go. Jest.
Mocno punishować. Coś takiego mega, mega, mega agro coś na linii możesz zagrać też, żeby go, wiesz, lane bully jakiś champion, czy jest totalnie lane bully.
Ej, no, no, no. Lucian to by mógł oddać.
No.
To był jakiś drenia, dobra, z tym chujowym Dravenem. <laughs>
A Ornn też nie byłby głupi, tylko pytanie, czy przetrwasz.
No ja myślę, że wygrać albo Irelią, albo Lilią w dżungli, jedno z dwóch.
Tak, tak, no.
Oj, taka Irelia siedzi, no, C S-y masz.
No,
No ta Lilia jest giga mobilna. Myślisz, że Irelia lepsza?
Znaczy no, Ja, jakbym grał
No masz dobijanie creepków łatwo, nie?
Zarobiście gra tą Lilią.
Irelią, to bym nie grał w dżungli, ale na lejnie bym na pewno nie zmisował creepa i może bym zabijał ludzi.
Ewentualnie postać bez many też mogłaby być spoko, jakiś, nie wiem, Viego czy coś.
A, to prawda. Albo jest takich, co mają regeny za laskitowanie, nie?
No to na, ale to zazwyczaj peki chyba. Jakaś Lissandra, czy... Kurde, nie wiem.
No ja na pewno tą maneczkę w sumie nie zastanawiam się nad niczym innym nawet.
Nie no, Aneczka jest super, bo wiesz, Q, mana za free.
No dobrze, moi drodzy, mamy w takim razie już wybrane postacie. Miwak, yy, Miwak jako Luc-, yy, Miwak jako Irelia, Sparta jako Lucian i Nervarien jako Caitlyn. Po drugiej stronie doktor Hodo jako Annie, yy, L P Kazok to był, zabijcie mnie, Discard to był Rybson, to jest Z, i Nexe jako Graves. Więc yy, ciekawie, zobaczymy, co tutaj się będzie działo.
Mm, ja, ben, ja będę na blue zaczynał, to możecie mi pomóc w sumie, by ktoś chciał.
Ja bym poszedł tu, tu i tutaj.
No, no, Dobra.
Oni mogą być na naszych raptorach też.
Wszyscy mają smite'y. To jest fajna strategia. Wszyscy mają smite'y i teleporty. Tutaj przeciwnicy tak bardziej standardowo. Flash, jakiś teleport, ignite, heal.
Tylko uważajcie w dżungli, nie? Żeby was tutaj jakoś nie ten, nie, nie zabili.
Ja no,
Mi się, że e, drużyna tutaj chłopaków Nexego, Rybsona mm, i doktora Hodo troszkę lepiej przygotowana, ale jak będzie, to zaraz się okaże. Minions have spawned, to oznacza, że ruszył licznik cztery minuty.
Oj, czuję, że będzie ciężko. Ja pierdzielę. Dobra, łapcie wszystkie miniony, jakie się da i luj.
Zostań to od razu na starcie. Dajesz, masz na bota, żeby nie tracić klipów.
Okej, Rybson zaczyna tutaj od blue, jak widzimy. Mm, I tutaj od razu smajtuje Grompa, jedzie dalej. Na górze mamy pojedynek Nexe kontra Sinmivak. Sinmivak jako Irelia. E, na midzie tutaj już Sparta, taki przestraszony, dosyć niepewny, walczy o last hity. Na dole Caitlyn kontra Annie, czyli Nervarion kontra doktor Hodo. Ciekawe, Rybson tutaj leci dalej wilki.
Chyba że nie przyjdzie tu.
Okej, <laughs> dobra.
Ładnie! Zarobiście!
Powolutku.
Miwak zabił Nexego, no i to niedobrze, bo to są last hity w plecy dla niego. Ale już leci Graves, patrzcie tutaj na teleporcie. Będzie kontratakował. Nie będzie kontratakował, wow. No dobra. Rybson, co ciekawe, dalej ciśnie dżunglę. I ma najwięcej tych creepów póki co, tak naprawdę. Chyba przeskoczył przez midę jeszcze po drodze, ja mogłem tego nie widzieć.
W którym minucie pierwszy raz, w sensie w którym minucie ktoś odpada?
Czwartej.
E, chyba czwartej.
No chociaż nie wiem, czy od początku, mówili chyba, że w czwartej, ja chuj wie.
pięć zero pięć, pierwsza odpadanka. No mamy kolejną walkę i znowu Nexe ginie.
No dobra, to wiemy, kto odpadnie pierwszy chyba.
Kurwa, mnie tu obija też pod wieżą. Jebani.
Jebany Irelia abuser, jak ja Ireli kurwa nienawidzę!
Rybson idzie tutaj kraba jeszcze zabić i chyba będą pro-, jakiegoś ganka na Nervariena tutaj robili. No i zobaczymy. Jest tu Nodeni. Jest tu Nodeni, wleciał Rybson. No ma double buffa, także to chyba nie skończy się dobrze dla Nerwy. No jest próba wyfleszowania, jakieś pułapki rozstawione, ale panowie w nie nie wpadli. Jeszcze będzie próba, żeby sfarmić doktora Hodo jak te creepy, ale nie udało się, to jest frag dla Rybsona. Tymczasem Nexe masakrowany przez Nexego tutaj na topie, minuta dziesięć.
Ja pierdolę! Dobra, odpadam, przepraszam chłopaki. Próbowałem, niestety.
Oczko.
Jeżeli chodzi o last hity ogólnie, to tutaj Miwak i, i przyjaciele, i Sparta, i Nerwa sumarycznie radzą sobie lepiej. Pojedynczo zresztą również. Nexe już chyba dosyć pogodzony, chociaż no walczy, walczy, walczy jeszcze, ale tak naprawdę jeżeli o coś walczy, to tylko o potencjalną eliminację doktora Hodo. Także no ich team nie ma tu łatwego zadania, próba ganku na Spartiatixa, ale ten się nie daje. Zostało panom trzydzieści sekund jeszcze.
Pierwszy Graves, on nie nadrobi z siedemnastu farmy.
No tak, nie nadrobi, oni mają bardzo mały wynik.
Fizycznie niemożliwe.
Jest git bardzo.
Zarąbiście, ty, ale ty go zapieprzyłeś. No i dobry teamek, dla gangu robione jest.
I uwaga, pięć zero trzy, pięć zero cztery, pięć zero pięć i Nexe. Nexe out.
Next out. Tu jest u mnie.
Ja mu oddaję tego blue buffa raczej.
Dobra, To luj.
No to oznacza, że Miwak ma tak naprawdę luźną farmę. I jeżeli mu ktoś nie przeskoczy, to może zająć... A, nie, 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 niekoniecznie musi zająć pierwsze miejsce, jeżeli mu nikt nie przeszkodzi. Jeżeli mu nikt nie przeszkodzi, może zająć pierwsze miejsce, ale Rybson też pięćdziesiąt cztery creepy, także nieźle. Teraz się rekaluje. Miwak, ciepłej poduszki ci życzę w nocy. <laughs> Ładnie, no Miwak tutaj już nawet do przodu idzie. Na falę creepów, porówni, porówno, porówno są z Rybsonem, ale już Miwak go przeskoczył. Sparta też pięćdziesiąt dwa creepy. Siema, Nexe.
Nie rozmawiajmy o tym, kurwa, proszę.
Co się stało, powiedz?
No, no co się stało? No Irelia, <laughs> fajna postać, no. Zostałem z***any pomiędzy dwoma wieżami na czwartym levelu przez postać, no. Lepszy.
Tak było.
Głosujemy jako trójka, tak?
Tak.
Dobra, no to mamy sojusz.
<laughs> Dobra, dogadani, kumple.
<laughs> No to wiemy, co jest pięć.
Dobra.
No i, ale to, ale poza tym jesteśmy chronieni, jesteśmy chronieni wszyscy potem.
Tak?
Ale niestety, no niestety wyszło jak wyszło, no.
No dobra, zobaczymy. Yy, dziewięć zero pięć jest kolejna, no to mają jeszcze dwie minuty pięć sekund. Jeszcze
Ale trzymam, no. ale trzymam potężnie kciuki, że tutaj Hodo, znaczy Hodo, że tutaj Rybson wygra, bo Rybson ma strasznie dobrą taktykę i póki co działa, bo wygrywam.
Tak, ja widzę, Rybson zajebiście gra. I miał te creepy w dżungli dobrze rozkminione. I wszystko. Ja widzę, że Hodo też już gra pod Rybsona raczej.
Ty, no siedzi u mnie, i dobrze, bo ma trzydzieści osiem. To luj mu na łeb tej.
Miwak yy, za to, co zrobił, będzie miał dzisiaj tak zwany wyp***ą.
Mm, no zobaczymy, bo pamiętaj, że jeżeli ich drużyna będzie miała sumarycznie więcej creepów, no to oni...
A, bo to jest sumarycznie! Dobra,
no to nie jest zwycięzca, więc oni pierwsi wskazują kogoś, nie?
No dobra, w takim razie żegnam się z programem, miło było. <laughs>
No nie, no słuchaj, no jak będą chcieli najsłabszego jeszcze skopać, to... E, no to nie wiem, to myślę, że im bardzo niemiło napiszą w komentarzach. Głosowanie jest jawne, więc to też jest tak, że...
nie, no! Bądźmy szczerzy, no Miwak nie, bo mnie jak dziwkę, no co się tutaj wiesz.
Ej, jak już zostanie jeden i powinniśmy próbować zabijać tego Zeda, w sensie ja go będę próbował zabijać, żebyście wy nadgonili.
Dobra, dobra, w sumie
Ale też muszę zrobić jakiegoś leada.
Ty, ale on ma dziewięćdziesiąt!
No, on farmi wszystkie kampy. Ja będę próbował go zabijać, dobra? W lesie.
Okej, Lucjan gdzieś zniknął, już jest na bocie, znaczy tam idzie.
Ej, są, są, są.
okay. Je, jednego brakuje, okej.
Okay. Red też jest wolny.
Idę.
I co się dzieje? Rybson sto jedenaście creepów, wow! To no, to się zapowiada na zwycięzcę i on prawdopodobnie będzie kryty. Miwak dziewięćdziesiąt pięć, Sparta siedemdziesiąt dwa, Nerwa siedemdziesiąt sześć. No drużynowo tutaj to wygląda dla nich dużo lepiej, ale Rybson, Rybson ma bardzo dużą szansę, żeby zająć pierwsze miejsce. Szczególnie, że kolejny na dziewięćdziesiąt, no na sto procent ee, Hodo off.
Ale walka.
O, ale walka jest. I co tu się wydarzy? O! No to jest jeszcze strategia, że oni trzy na jeden w sumie mogą Rybsona próbować wyłapywać.
Ja myślę, ja myślę, że Irelia to jest bardzo fajna postać. Yy, powinna buffa dostać. <laughs>
Ja myślę, że za dwa powinna dostać, co się będziemy p***olić. O, jest próba ataku. Oj, Rybson będzie chyba szedł za Miwakiem, no ale ucieczka. No i jest już Sparta.
O, chuj.
O, ależ.
Nice, subcia.
Jest!
Okay.
Dupę kopany!
Um, ej, słuchajcie, patrzcie, plan jest taki. Jak Z się gdzieś pojawi, ja- pokaże, ja z bazy tepuję tam, gdzie jest. Jak będzie w botside, tepnę do botside'u i znowu go zabiję z botkiem.
Dobra.
Tylko muszę pierw wziąć wilki i wtedy cofam.
Nie, to była wszystko strategia. Ja e, jak już zobaczyłem, że mam dwadzieścia creepów chyba do najbliższego ziomeczka, to stwierdziłem, że dobra, nic w to, jedziemy, wiesz, pod Rybsona, tak jest.
Pod Rybsona.
Zrobiliśmy sobie razem dżunglę dwa razy, próbowaliśmy coś tam tą Irelkę, ale nie pykło. Także no. I jak na razie wygrywa z tego, co widzę.
Plus jest taki, Plus jest taki, że teraz y, Rybson może zgarniać każdą dopuszowaną, każdego wave'a dopuszowanego, co nie? Jeżeli
Dokładnie.
Tak.
Zaraz mu tepek wchodzi, wszystko będzie git.
dobrze to ten, więc...
Tak, z
To jest nasz
Tak, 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 więc...
drugiej strony, z drugiej strony, pamiętajcie, że też jest tak, że oni teraz mogą trzy na jeden próbować go wyłapywać i, i go gnoić i sobie nadrabiać creepy w tym czasie, jak on będzie leżał.
człowiek.
No te czasy respawnu już, no nie, nie są takie mega długie, ale już no to, to, to nie jest też siedem sekund, nie? Więc, mm, no więc zobaczymy. Myślę, że będzie ciekawie.
Prawda, ale ja wierzę w niego.
Ja, ja go nie dogonię, zobacz, ile, ile mi brakuje.
Według mnie nam idzie.
Nie ma bata. Ja idę, ja idę się go ganiać. Chociaż nie, bo będę farmił w sumie.
Ej, no...
To, to będzie do całości.
Raczej nie zdążysz już, raczej nie zdążysz.
trzydzieści last hitów przewagi. Miwak w ogóle nie last hituje, albo ja go nie widzę po prostu, bo nie mam go na mapie, ale chyba last hity się zawsze update'ują.
On las może robić, wiesz, nie, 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 nie. E, on las pewnie robi.
Tylko tam nie było golemy mógł właściwie tylko.
Tak, zobacz, robił las, po prostu
Ta, robił faktycznie.
A, dobra, jest.
faktycznie.
Faktycznie, faktycznie.
O, jeszcze ulcik od Kate'ki.
Ale ma teleport, ma teleport, więc tego, więc zaraz wróci, więc spoko.
Bliziutko. Będzie git. No czekajcie, trzynaście zero pięć, czyli minuta pięć do kolejnej odpadanki.
I...
Dobra. No to myślę, że myślę, że Sparta.
I powinien chyba top lane, top lane teleport, am I right?
Sparta.
Dokładnie tak.
O tak.
No ładnie to
No i patrz, jeszcze kano...
Proszę.
zgarnia.
Zdąży? A, zdążył kanonka, dobrze!
Wszystkie zdąży, to jest kurde. Grałem z nim w jednej drużynie.
Jeszcze, jeszcze drużynowo, jeszcze drużynowo was wyciągnie, jak tak dalej pójdzie.
<laughs>
Gang na Caitlyn.
O, druga runda w Kate'kę, ona nie ma many, tym razem to będzie zrobione.
Będzie.
O, nie ma fla... O, no
Oj, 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 Damianie.
O, jejku, Nervarien, nie, nie, nie.
Damian.
O kurde.
Rybson mnie zresetował.
I on ma, on ma dużo nad tobą.
No dobra. No to Rybson już raczej nie do dogonienia.
Jak tam moje Miwak będzie chciał go odcinać od dżungli, więc pewnie tego blue nie będzie. Ale
A?
A jest.
tak będzie.
On chyba robi swoją, wiesz? O, a
Oj!
A, ale wściekły!
jednak! Ale ma ulta?
Ale wściekły, patrz.
To już chyba nic nie da.
No i...
Oj, oj, oj.
Ach, Miwak.
Ale się wściekł. Dobra, trzynaście zero pięć, uwaga. Spartiatix, dziękujemy.
Ja jestem out. Pokczam, panowie. Dobra, ja idę, idę do ogólny.
Hello.
Powodzenia, macie go wydymać w dół.
Weź tam, bot, bo, bo ci miał wave'a tutaj.
Musimy brać jego kampy.
No.
Postaram się w rejt jego wziąć.
Co tam Sparta się stało? Bo ja mam wrażenie, że tak ze sto, sto dziesięć dobiłeś i tak się zatrzymałeś, nie?
No.
Że z minutę półtorej chyba stałeś te creepy w miejscu.
To był, to był plan gangu. To był plan gangu, zobaczysz. To był plan dla gangu robiony poświęcenie.
Żeby Rybsona, Rybsona zdetronizować, tak.
Tak.
No Miwak sto pięćdziesiąt trzy.
Ta, ta. Rybson dymany jest.
Ty, gonią się.
No. O.
Kurde,
Szkoda, że
Tak, no.
Nerwarian.
Kate'ka nie ma C S, no, nie ma C S.
No Miwak się zbliżył, Miwak się zbliżył, bo dziesięć creepów za Rybsonem już tylko.
No Miwak jest w momencie do zabicia, nie? Też taka ciekawostka.
Dawaj, dawaj, Miwak. Kikniesz go, ty, ty kikniesz go. Ej, Miwak go nie do... A nie, dobra, bo to jest jeszcze pięć minut, dupa.
On chyba...
Tam trzy. On blue robi.
Aha.
O nie.
Ale H P dostanie.
Nie, Żabola, pieprzony. Żabola robił.
Ma W?
Proszę, Miwak, wydymaj go.
Ty, ale Mind Games i tego bym się nie spodziewał.
No, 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 ładnie zagraj.
On tu cofa.
Patrz i weźmie to, weźmie to, czy nie?
Cofa.
Nie, nie weźmie tych, tych czterech creepów.
On chyba tutaj patrzy.
O, no, no, tutaj patrz, cały wavik do wzięcia.
Numerki się liczą, tylko nie gold. No i patrz. Miwak na topie.
Zarąbiście.
No, to będzie dobry pojedynek.
Oj, oj, oj.
No kolejny, no Nerwa chyba już nie nadrobi.
Nerwarian już go nie dogoni.
trzydzieści creepów różnicy.
No będzie jeden na jeden, no creepy, no kibicuję Rybsonowi.
Ale! A właśnie! Gimper, to jest tak, że który team ma więcej, to jest chroniony, czy jak to jest?
Nie, który team ma więcej, dostaje jeden dodatkowy głos zbiorowy, gdzie we trójkę się naradzacie. Znaczy, no, pew-, no pewnie wy już wygraliście raczej ten głos Sparta, nie?
Aha, dobra, dobra, dobra.
Więc wy we trójkę możecie się naradzić i na jedną osobę oddać głos.
O nie! O nie!
Nie, nasz czempion! Dobra, przeżył.
O!
Wow!
I tak będzie,
<laughs> To
Igra
Gimper, masz rację.
było
Weź
z ogniem, chłop.
close.
creepy, weź creepy, weź creepy!
Poddymiłeś.
Dobrze.
Ale S!
Wow!
Co?
Oj, oj, oj.
Ale porobił! Ale porobił!
Dobre to było.
To było ładne. No ale Miwak wyprzedził rybę.
O nie, o nie, idzie Miwak. On chyba go w dupie
Miwak wyprzedził Rybsona.
Żabka, żabka.
nawet ma, idzie w dupę.
Nie, nie ma, nie ma smite'a, idzie po ten, dobra.
Miście usiadło.
Wow, dwieście cztery do stu osiemdziesięciu dziewięciu, to jest piętnaście creepów dla Miwaka.
dwieście cztery, no.
W szesnastej minucie.
Ty, ale w szesnastej, no. Ja pierdzielę.
No Rybson też dobrze daje, ale...
Zarąbiści mój.
A ciekawe gdzie jest, gdzie jest Nerwa.
No, ci, nie, nie, bez, bez obrazy dla was, ale ciągnie was.
Aha, Nerwa nam idzie sobie klepie. Mhm.
<laughs> Ja tam nie
Dobra, za trzydzieści...
Rybson się stara ciągnąć.
zamierzam nawet zaprzeczać.
Za trzydzieści pięć, za trzydzieści pięć sekund yy, schodzi Nerwa.
<laughs> O kurde.
Tylko że no
Ale fajnie w
Eee...
raczej
sumie wyszło, że Rybson nie odpadł jako trzeci. I tak dociągnął.
Wiadomo.
dwadzieścia jeden zero pięć.
To gra.
Kolejna odpadanka. No to już ostatnia będzie.
O, będzie im kradł.
No i tu... Ojej, oj.
No, no to będzie taka...
Siema, siema. A, kto to był?
A ja myślę, że...
Myślałem, że Wal dołączył.
Ja myślę, że do ostatniej sekundy tutaj będzie, nie?
Te, teraz to i tak już luj, bo... <laughs> A to Miwak będzie chroniony jak ten? Jak wygra, czy jak to jest?
Nie.
Czy tu nie ma chronienia?
Ten kto wygra, ten kto wygra, ten kto wygra jest chroniony. A wasza drużyna już ma zapewniony głos Sparta, jeden dodatkowy.
Aha,
O kurde.
słyszysz, Nerwarian? Musimy się zgrać na jedną osobę.
No.
Jest.
Dobra, dobra, będzie dogadane.
Tylko teraz po, po, potem, potem pomyślimy takiego, kogo by pieprzyć. <laughs> O, Blue teraz
No tylko jest siedem, jest siedem,
Siedem różnicy.
zarąbiście.
Siedem różnicy, no.
siedem różnicy jest, nie?
Ale on jest przy fali, jest przy golemkach.
I ma dwa, no właśnie, ma ten, ma dwa kampy w dżungli.
Tylko nie widzimy, ile Ilerka ma, bo ona też coś tam teraz.
Tak.
Niby jest remis, ale ona też dżungluje, nie?
dwa cztery cztery ma teraz.
No to nie, to nadal dwa trzy osiem.
Spokojnie, dyma go, nie bójcie się.
Czemu Reda nie bierze?
dziewięć różnicy, dziesięć różnicy.
A, bo ma
jedenaście różnicy dla Miwaka.
Chyba jedna szansa, żeby spróbować go z zbombić.
Zabić, no.
W sumie jakby Miwak go teraz ciągle ganiał, to i tak wygrał.
O, będzie bitka?
Będzie bitka chyba.
no, Będzie chyba bitka, no.
O!
Ty, co się dzieje?
O,
o kur...
Ej, jak tak zagra, to może?
O, o ja
Dobra, nie ma znaczenia, nie ma znaczenia.
Nie, nie, nie ma szans. Irelia, Irelia.
Wszystko zmisowane, ale nie ma problemu.
Irelia.
Nie no, ryba zagrał jak smurf, kurczę. Ja to...
Ale są sztuczki grane. Trochę nie bałem, ale...
Czemu cofa? No nie ma czasu na cofkę!
Ile jeszcze zostało w sumie? Która jest? O której jest ten następny?
Może będzie chciał Miwaka jeszcze raz zabić. tak.
Chyba dwie minuty.
Pierwsza zero pięć.
Kupił itemki.
Okej.
Ja nie ma szans.
Ale on ma pasywę, pasywę może.
Idzie na bitkę, idzie na bitkę.
Nie ma ulta, nie ma ulta, nie ma ulta.
Dymaj go! Eee!
Irelia też nie ma jeszcze, no.
Ale zaraz ma, zaraz ma, już się... No już!
Nie dogoni, Nie, nie dogoni Zeda.
Włos.
Nie dogoni, nie ma sensu.
No, tu cyk, redzik podbierany.
Może walka będzie Reda.
Za cztery, elo.
dziesięć różnic, jak go
Ty, ale go bije!
O, dobrze!
To trochę wjechało tego. Ej!
O.
Nie da, nie da się, nie da się zabić Herosa.
No, ciężko. Nie da się, to jest, to jest fakt.
G G.
Ile jest? Pół minuty, no raczej koniec.
Chociaż w sumie close było, jakby może lepiej zagrał, energii brakowało.
No, no. Może jakbyś po kampach biegał, ale coin flip w sumie nie wiesz, gdzie są.
Osoba, która wymyśliła gameplay Ireli i tą postać, musi mieć
Nie no, Irel, Irelia Irelia jest takim sprawiedliwym czempionem, ja pierdzielę.
Nie no, zajebista no.
Kochani, to oznacza, że tabela punktowa prezentuje się następująco. Na miejscu szóstym Nexe, dwadzieścia dwa last hity. Na miejscu piątym doktor Hodo, trzydzieści osiem last hitów. Na miejscu czwartym Spartiatix i last hitów sto dwanaście. Na miejscu trzecim Nervarien last hitów sto pięćdziesiąt dwa. Na miejscu drugim Rybson, bardzo długo w czołówce, pod koniec no niestety musiał ustąpić silniejszemu, dwieście sześćdziesiąt cztery last hity i miejsce pierwsze Sinmivak. Tutaj mamy last hitów na, na screamie, na, stri, na screenie ponad trzysta, ale myślę, że to było w okolicach dwustu dziewięćdziesięciu, jak było dwadzieścia jeden zero pięć.
Tak, tak, coś koło tego.
Coś takiego. Także Sinmivak, otrzymujesz protekcję. W tym odcinku nie można cię usunąć, nie można na ciebie głosować. Wszyscy pozostali trafiają do strefy zagrożenia, ale drużyna, która wygrała, bo łącznie miała więcej last hitów, czyli drużyna, w której e, byli właśnie Nervarien, Spartiatix i Sinmivak, wy we trójkę możecie się naradzić i zagłosować na jedną dowolną osobę z drużyny przeciwnej. E, I ten głos jest pierwszym głosem, który, e, który pojawia się, e, słuchajcie, w tabeli. Także, no nie wiem, macie teraz minutę, e, możecie pójść się naradzić i przyjść, zakomunikować nam decyzję, na kogo oddajecie pierwszy głos w dzisiejszej odpadance.
No to zamieniamy się w słuch w takim razie.
Tak, no to naszą decyzją, nasz tok myślenia był taki, no myśleliśmy nad Rybsonem, ponieważ jest groźnym przeciwnikiem, ale dla dobra odcinków, żeby było wyrównanie i dla wysokiego poziomu zostawimy go. Myśleliśmy nad Hodo, ale raz mi pomógł, a Nexe mi nie pomagał, <laughs> dlatego naszym zdaniem Nexe otrzyma dodatkowy głos.
O nie. Dobrze, pierwszy głos w takim razie od zwycięskiej drużyny na ciebie, Nexe. No i lecimy w takim razie z pozostałymi głosami. Nexe, na kogo ty chciałbyś oddać swój głos?
Kurde, no jak nie mogę na Miwaka, to nie chcę na nikogo. <laughs>
<laughs> Dawaj na siebie. <laughs>
Nie no, na siebie nie zagłosuję. No czekaj, kto jest w drugiej drużynie? W drugiej drużynie był jeszcze Nervarien oraz, oraz, oraz Spartiatix.
Sparta.
Jak coś, to wiesz, no drużyny już teraz nie obowiązują.
Kur...
Teraz już każdy walczy o siebie.
Nie no, ja go powiem tak. Yy, Nervarien, mam nadzieję, że docenisz to, że ci uratowałem odcinek temu. Ja oddaję swój głos na Sparti- swój głos na Spa- swój głos na Spartiatixa, mówić nie potrafię. Yy, dziękuję, tyle mam do powiedzenia. <laughs>
No dobra, pierwszy głos w takim razie na Spartiatixa, mamy remis, a kolejny swój głos oddaje doktor Hodo.
Ja nie wiem, no jedyna szansa... No i to... I tak się nie uda. Więc żeby było po jeden, nerwa. Wiem, że drugi raz, wiem, że drugi raz, ale wiesz.
Znowu? Zapamiętam, zapamiętam.
To, ale to są wszystko głosy, które nic nie znaczą.
Zbie- zbierasz sobie, zbierasz sobie.
Kasia w pierwszym odcinku też oddała taki głos dla Beki i potem Nawcia wyleciała, <laughs> także
I poleciało, no.
No, bez kitu.
wiesz jak jest. No dobrze, kolejny głosuje Spartiatix.
Na Nexy oddaję głos. Po pierwsze, yy, no wypieprzamy go ogólnie teamowo. Po drugie, dał mi motywację, głosując na mnie ham. Ani razu do niego nie oddałem głosu. Niech wypieprza jest.
No nie mszczy się, no ale co mam zrobić, jak trzy osoby były w drużynie z Nervarienem, my ziomki, a Miwak ma immunitet, no bo jest ostatni minutku.
Mogłeś, mogłeś na siebie, a nie się rozpruwać sześćdziesiąt. Dobra, lecisz, lecisz out.
Dobra, zamknij tą cipę. Nie, dobra, gadasz głupoty teraz.
Jeszcze jak się chciałeś ratować, Nexe, to mogłeś na któregoś ze swoich zagłosować i się spróbować zziomować.
Ale k***ą nie jestem, to
No
Właśnie, dobrze mówisz.
wolę wylecieć.
bo zobacz, Nexa, zobacz, bo Nervarien miał u ciebie przysługę za poprzedni odcinek, gdzie go nie wyjebałeś i mogłeś na przykład powiedzieć, no to głos na Nerw, Nerwa, pomożesz mi i wiesz, wlić się na swojego ziomka.
Mam inne zdanie.
No ja mówiłem, że już teamów nie ma, ale szanuję za lojalność.
Tak się nie robi.
Ja mam
Szanuję za, za
Nieładnie.
zasady.
lojalność.
Ja mam zasady, twarde zasady. Jak mam wylecieć z mojej drużyny, niech ten ja.
No dobra. No dobra, co na te zasady Nervarien?
Kurczę, no. Rzeczywiście tutaj z moim składem na Nexę chcieliśmy głosować.
Może, no, może na dogrywkę chcesz zagrać.
Ale troszkę mi tutaj już przypomniał, że rzeczywiście mam u niego tutaj dług, więc rzeczywiście spłacę to
Nie, nie, Nervarien, pamiętaj o team, pamiętaj o gangu.
i na doktor Hodo, na doktor Hodo.
O nie, no.
Okej, no dobra.
No dobrze zasłużyłem, trzeba przyznać.
Kolejny głos należy do Rybsona.
To ja zagłosuję na...
Najmniej.
Dla siebie.
<laughs>
Naprawdę?
To nie jest jeden z dziesięciu, gościu.
Co jest w dupę?
Dobra, Rybson głos na siebie w takim razie.
Na siebie.
Proszę bardzo, Miwak. Teraz tak, albo twoją decyzją możesz doprowadzić, że Nexe leci, albo swoją decyzją możesz doprowadzić, że kogoś sobie wrzucisz do dogrywki jeszcze.
Miwak.
No tak, no.
Miwak, pamiętaj o gengu, zrób to.
Tak, ja pamiętam o gangu, ale jednocześnie Nexe dobrze poddymia, więc chciałbym mu dać szansę. I chcę doprowadzić do dogrywki, tylko no nie jestem pewny z kim. Mm, albo doktor Hodo, albo Rybson, prawda?
Ej, my mieliśmy deal, co tu się dzieje?
Tak, ale właśnie nie wiem, czy on nie minął w tamtym odcinku. <laughs>
Miało być na trzy odcinki.
A który jest teraz? Piąty?
Ej, masz rację. Były trzy odcinki.
I to było w drugim, czy coś tam.
No to minęło, minęło.
A który jest teraz? Minął w poprzednim?
To jest piąty, teraz jest piąty.
A, chyba że minęło.
Było.
Ja myślę, że minęło.
Dobra, rób co chcesz.
Ja myślę, że minęło.
Nie no, ja głosuję na Rybsona.
No dobra, to to są dwa głosy na Rybsona i dogrywka Rybson kontra Nexe.
Oj.
Rybson, dlaczego oddałeś głos na siebie? Przypomnij nam proszę. Bo nie uzasadniłeś.
Nie wiem, jak tak, nie, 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 nie potrafiłem jakoś znaleźć, wiesz. Nie, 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 nie wiem na kogo, nie, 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 nie miałem po prostu pomysłu na, na kogo oddać głos. Jakoś tak, no to jak nie mam na kogo oddawać, to oddam na siebie, nie?
Chciałeś Nexę pokonać w dogrywce.
Nie no,
Przyznaj.
Tak.
honorowo się zachował, nie? Na swoich nie chciał.
No dobrze. No dobrze, słuchajcie, honorowo w takim razie e, czas na dogrywkę Rybson kontra Nexe.
O, taktyka ramowa tak zwana, pod
Ale wyszedł, dobra. O?
O kurde.
koraliki.
O, to będzie szybkie.
To będzie bardzo szybkie.
Ojej.
O,
O,
No niestety,
Oj.
czterdzieści pięć sekund.
taktyka Gladiator nie wypaliła, wyszło jak wyszło. <laughs>
Najszybsza soluwa w historii polskich solówek, kochani.
I taka, I taka właśnie powinna być, to co, jak na F M A, jedna runda, dwadzieścia sekund, koniec imprezy.
Bardzo ładnie. Nexe, no jakże mi przykro. To niestety oznacza, że się żegnamy.
No niestety.
Eee, co się stało, powiedz.
<laughs> No co mogę powiedzieć, no co, no dostałem w to wyleciałem, krótka piłka, tak.
Minie.
<laughs> Jebłem to jebłem, na chuj drążyć temat.
No. <laughs>
No dobra, słuchaj, to standardowo ja ciebie zapytam, kto twoim zdaniem wygra igrzyska, komu byś życzył kotwicy w plecach?
Eee, ja jestem, ja jestem człowiekiem z prostymi zasadami. Eee, nie toleruję bycia chorągiewą jak Spartiatix, więc życzę ci Spartiatix, żebyś odpadł w następnej rundzie.
Dobra.
Eee, a kciu...
Max, to jesteś prostym człowiekiem, nic więcej w dupę. Już wypieprzaj.
Dobra, zamknij, zamknij pipę, kurwa, przemówieniam.
Już, już.
E, a jeżeli chodzi o to, komu kibicuję, no to zamknij mordę, powiedziałem, kurwa!
Nie.
<laughs> E, no, kibicuję Rybsonowi i doktorowi Hodo, bo są e, sztywnymi gitami.
Dobrze, dobrze, że wypieprzył.
Yy, I co, tyle mam do powiedzenia. Dobra, idę. Yy, nie. <laughs>
Sztywny to ty leżysz siedem metrów pod ziemią, nara.
Dobra, sztywny to zaraz będzie. A dobra, nie mogę tego mówić na YouTube.
Możesz, wypikamy.
Nie, no dobra, no wiadomo, wszystko dla Beki, kocham cię Spartiatix, yy, no lecę.
Nie no, poddymione, poddymione.
Elo! <laughs> Poddymione, poddymione, no.
Elko.
Nara.
No co, dziękuję za zaproszenie, nie wiem, czy jeszcze się powinno mówić w takich, takich uroczystych chwilach.
Bardzo ładnie.
Dobra, to już tyle mam do powiedzenia, już, no już zabierz głos, już proszę, stresuję się.
Dobrze, Nexe, dziękujemy ci bardzo serdecznie. Bardzo miło, że wpadłeś, bardzo e, niemiło, że odpadłeś, no ale ktoś musi w każdym odcinku. Gratulacje, że udało ci się dotrzeć aż tutaj. Oczywiście na priv się odezwiemy, żeby coś fajnego ci podesłać w ramach upominku.
Dziękuję również za zaproszenie, super miło było.
Mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy przy okazji jakichś nagrywek fajnych.
Jasne, jasne.
A, a wam pozostała piątko gratuluję, bo przechodzicie dalej. To już tak naprawdę jesteście na półmetku. E, połowę leszczy żeście już wyeliminowali. E, teraz przed wami jeszcze cięższe wyzwania. Także e, drodzy widzowie, jeżeli chcecie zobaczyć, co to dalej będzie i kto okaże się zwycięzcą Igrzysk Śmierci, to koniecznie subskrybujcie kanał i nie przegapcie kolejnych odcinków już w następne czwartki o godzinie siedemnastej. Dzięki za uwagę, trzymajcie się cieplutko, pa pa!